Cześć, dzień dobry. Dzisiaj kolejna lekcja, lekcja piąta. Daj z siebie wszystko i nie zadręczaj się. Może jest jeszcze za wcześnie na ocenę. Jak coś zrobimy, to bardzo chcemy mieć jakieś potwierdzenie, że to jest już dobre, wystarczające, takie natychmiastowe, tak, że to po prostu już klepnięte i dziękuję. Bo chyba najtrudniej właśnie tak oczekiwać, co ktoś powie, co o tym pomyśli, co z tego wyjdzie. Boimy się też popełniać błędy. I dlatego często nie podchodzimy do działania. Albo to, co dla nas jest jakieś bezużyteczne, niefajne, nieatrakcyjne, nie wiem, no głupie, tak, co zrobiliśmy i to się nam nie podoba, w naszym odczuciu. Uznajemy to za coś po prostu niedopuszczalnego. Oj, nie, nie, tak to nie może być, to fatalnie mi to wyszło. Ale tak czasem jest, że są lepsze chwile, lepsze momenty, mamy więcej siły, motywacji, kreatywności, czegokolwiek. I coś jest na flow, coś jest fajne, a coś znowu wyjdzie gorsze. I to też jest okej. Natomiast idąc tutaj za autorką książki, jeżeli zrobię coś i to w mojej ocenie nie jest dobre, nie jest wystarczające, a my wiadomo, że jeśli chodzi o ocenianie siebie, jesteśmy bardzo, bardzo krytyczni, to czasem warto dać sobie jakąś tam chwilę, jakiś czas, żeby zobaczyć, co z tego wyjdzie. Ona tu akurat wskazała swój przykład, gdzie napisała dla niej najgorszy felieton na świecie. Miała gorszy okres po prostu i tak jakoś wyszło. A coś musiała napisać.
I wszyscy tam bardzo, może nie, że jakoś niepochlebnie, ale nie byli za, w tej oczywiście redakcji, no, nie byli jakby tym zachwyceni. Natomiast po jakimś czasie dowiedziała się, że ten artykuł był tak bardzo pomocny, tak bardzo rozbawił jedną z właśnie osób, z którymi ona też tam pisała, coś współpracowała i ta osoba była bardzo chora, miała raka i to były takie właściwie ostatnie jej dni. I to sprawiło potem właśnie po rozmowie z mężem tej kobiety, dowiedziała się, że ten artykuł był po prostu dla niej takim lekarstwem na te ostatnie dni, że tak bardzo ją to rozbawiło, ucieszyło, sprawiło przyjemność. I to wystarczyło, żeby tutaj ta pisarka, autorka zobaczyła to zupełnie w innym świetle. Więc dać sobie szansę. Dać sobie szansę, odczepić się od siebie. Ja to mówię też oczywiście do siebie, gdzie większość życia byłam z wszystkiego niezadowolona, to co robię, z tego co robię. Ja dużo też rysowałam, dalej rysuję, teraz tak bardziej też hobbystycznie. I to były właśnie jakieś tam portrety, karykatury. W ogóle cokolwiek, co zrobiłam, to bardzo rzadko się zdarzyło, że ja byłam z tego naprawdę zadowolona. Chociaż dostawałam bardzo dużo pozytywnych zwrotów, że ktoś zachwycony, że zadowolony, że prezent udany, że coś tam i tak dalej. Natomiast dla samej mnie to nigdy nie było wystarczająco, wystarczająco dobre. I oczywiście, że zdarzało się czasem tak, że ja mówię, kurczę, no nie, fajnie mi to nawet całkiem wyszło, nie? A zwrot mam taki, że nie, to do poprawy, to tam, to nie. I kurczę, nie? No, bywa różnie. Ale było i w drugą stronę, <laughs> gdzie sobie myślę, Boże, co za chała, Jezus Maria, jak to komu w ogóle pokazać, nie? A mówię, a dobra. I ja tam wysyłam do akceptacji czy coś. A tu mam zwrot, Boże, jakie to piękne, jakie to cudowne, Jezus, jak to Pani super zrobiła. <laughs> Więc nasza ocena czasem jest przesadzona, czasem właśnie zbyt krytyczna. Czasem mamy po prostu gorszy dzień i w tej ocenie też jesteśmy dla siebie bardziej surowi.
I znowu nie wystawiamy się do świata. Myśląc tak o sobie, to też mam na myśli, być może będzie jakiś taki filmik, który będzie po prostu najgorszym filmikiem, <laughs> jaki nagram. <laughs> Na pewno się taki zdarzy. <laughs> Jestem na to przygotowana. Być może to będzie ten. <laughs> Ale na przykład znajdzie się jedna osoba, i która na przykład, nie wiem, napisze mi, albo nie wiem, nie napisze, a poczuje tak, że po prostu, nie wiem, coś to chociażby ją rozbawiło, chociażby, nie wiem, do czegoś zmotywowało. I to wystarczy. I to wystarczy. Ja nie przerabiam tych filmików. Idę na flow. Każdy jeden filmik, ja po prostu zasiadam, otwieram tą książkę, przypominam sobie, o czym była ta lekcja, przefiltrowywuję to przez siebie i po prostu mówię. Nie cofam, nie ścinam. Jak oglądam oczywiście, jak już później wrzucę, czy przed wrzuceniem, to widzę, że ja tam albo cmokam, albo mlaskam, albo przejęzyczam się, albo w ogóle powiem nie do końca to, co chciałam powiedzieć. I okej, ale jest to dla mnie prawdziwe, szczere. Wystawiam tu siebie po prostu taką, jaka jestem. Narażając się też tym samym, prawda, na ocenę, na krytykę. I oczywiście, że tak. Ale wiecie co? Po prostu odpieprzyłam się od siebie już. Już dosyć. I może warto czasem się po prostu od siebie odczepić. I po prostu robić to, co się umie, tak jak się umie, najlepiej. A jak nie wyjdzie najlepiej, to też jest okej. Może wyjdzie najlepiej następnym razem. Więc na ten moment ode mnie to wszystko. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa.